Dzień dobry wszystkim tutejszym. To co, troszkę o bananach pogadam dzisiaj, co? <laughs> E, tam większość z was pewnie <laughs> beka, stalewiak, głupek, nie dogrzewał żadnego. No dobra, nie większość, ale niektórzy tak myślą. A w sumie może mają rację. Patrzcie na to teraz, patrzcie, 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 patrzcie. No tak. <laughs> Trochę zamarzło, ale słuchaj ta, wczoraj robiłem test. Podkopałem sobie tutaj, nie? Ile ziemia sobie zmarzła? No to tak do siedmiu centymetrów. No to spoko, bo jeśli to jest takie szerokie, to po trzydzieści centymetrów co najmniej jest ziemi, tak? Wkoło pnia głównego, czyli na dole mróz na pewno nie doszedł. No nie wiem jak tutaj, wiecie, w India Form, bo kurde, dolaczków mi się nasypie. Trochę śniegu dopadało jeszcze. No tu też jest tak, to jest normalnie jak skała, ale pamiętajmy, że pod spodem na bank nie jest do ziemi zmrożone. Yy, tam sikkimensis to samo, nie? Idziemy. O tam, o, w tym miejscu. Sporo ziemi. No kurczę, sam jestem, powiem wam, ciekaw. Tu na bank spadło. Przy takim mrozie to tam do ziemi sobie doszło, bo, doszło, bo co to tam, ale pamiętajmy jeszcze jedno. Śnieg jest bardzo dobrym izolatorem. Ktoś tam w grupie mi wrzucał właśnie odczyt mniej więcej jak to wygląda yy, z gruntem, jak, przy jakich mrozach. No ale wiadomo, ktoś ma śnieg, ktoś nie ma śniegu, to te odczyty inne są zamarzania gruntu. Nie wiem co z aurekariami. Pewnie Holender trafił, bo jedna noc po minus dwadzieścia. W beczce kupa lodu. Dzisiaj odpaliłem piłę. Jeszcze pójdziemy na koniec, wam pokażę, co się zrobiło z wodą. No i tutaj, nie? No, tutaj mamy itinerans musa sikkimensis red tiger. <laughs> Tylko pień widać, ale to jest tak zmrożone, że się w pale nie mieści. O. Wiadomo. Ale tak jak mówię, niższa część może się uda, może się nie uda. Stalewiak robi testy, żebyście wy nie tracili później. Ale ja mam zapas, pamiętajcie. Mamy zapas w, dom, w szklarni sobie czekają kolejne egzemplarze, ale słuchajcie, no jakie to byłyby jajca, jakby to naprawdę się udało i, i od wiosny odbiło od gruntu i ładnie powiedzmy po dwa trzy metry porosną. Przecież to będzie normalnie szok, bo trzy dni to tak po minus dwadzieścia, osiemnaście i, i dziś w nocy miałem piętnaście, czyli w pierwszą noc minus dwadzieścia, w dzień było około minus piętnaście, kolejna noc minus chyba osiemnaście, w dzień minus czternaście i dziś i kolejny noc to już, już coraz cieplej powoli się robiło. Na tą chwilę jest już u mnie minus pięć stopni w dzień. No i a w tej nocy ostatniej, no mówię, to było tam koło, koło no spadało już od piętnastu, coraz, coraz cieplej się, się robiło, potem już minus jedenaście. O!
Grzyby rosną. Takie buty u mnie. No, teraz idziemy sobie na rów. A, grupa Stalewiak, zapomniałem się sam siebie zareklamować standardowo. No, ale wy już wiecie. Tam już nam jest, jest ponad tysiąc czterysta osób. Wziąłem piłę, nie? Może wiać tutaj. Wlazłem sobie na lód, ryję. No bo tu ryby mam. <laughs> No i patrzcie, woda jest ile niżej. No dobra, wejdę. Wejdź, stalewiak, wejdź. Ile woda jest niżej? Przez trzy dni, przez te mrozy. Jaki lód się zrobił? No kawał lodu. Nie wiem, ile tu może być. dziesięć, dwanaście centymetrów lodu. No, tak to wygląda. Także można się ślizgać tutaj. No, spadamy stąd. Także zobaczymy, co to z tego wyniknie, z tego mojego kombinowania. Palma spoko. Juka tak samo. Dzisiaj wyłączyłem już ogrzewanie. Znaczy, nie, inaczej. Palma ma teraz około minus... Nie, termostat jest ustawiony, termoregulator jest ustawiony na plus jeden. I sam kabel grzewczy chodzi, a Juce wyłączyłem po prostu ten grzejnik. Sprawdził się ten Hofner bez problemu. Ciekawe, czy fig nie wyrzucę wiosną wszystkich, albo od ziemi odbiją, bo ja ich nie okrywałem w tym roku. Takie testy. Testy, testy. I tak tych fig praktycznie mało co miałem. Kurde, co roku to nie chciało to dojrzewać praktycznie, ale zobaczymy, jak to będzie. Tutaj mamy kolokazję jadalną. <laughs> Pewnie ją też tam konkretnie przemroziło pod ziemią, ale stalewiak ma zapas. Arundodonax na szczęście przed mrozami jeszcze obsypałem, ale czy po takich mrozach coś wyjdzie z ziemi? No widzicie, no nas zima zaskoczyła. Zawsze tak kurczę, ostatnie lata znaczy się było tak spokojnie. A tu teraz widzicie, co się narobiło. Dajcie tam znać, jak tam u was, czy dogrzewaliście te banany, czy jest ktoś taki jak dzik stalewiak, że po prostu zasypał ziemią. Kiedyś tak robiłem i to się sprawdzało i też były takie zimy. Także zobaczymy. O, tutaj trochę dowinąłem tej agrotkaniny, bo i tam śniegiem trochę podwalone, żeby wiecie, też przy korzeniach za bardzo nie zamarzło. No i na razie nic nie odwijam, nie? No i zaczyna padać coraz lepiej śnieg. Dziękuję bardzo za uwagę. Taki szybki filmik, łapa mi już zamarza. Mam nadzieję, że w miarę słychać, bo ja ostatnio kręcę gogle Pixelem. Jak kręcę Pixelem, to nie montuję, bo on, on dosyć ładnie robi. Znaczy robi zdjęcia i dobrze kręci, ale bateria już nim siada. Myślę, czy nie zakupić Google Pixel cztery a. Też świetnie one kręcą, stabilizację mają super, że nie trzeba praktycznie żadnych gimbali i takich tam, wiecie. Tylko ten akurat głos ma słaby, to muszę blisko szlifować do mikrofonu. <laughs> Tutaj trzy sikkimensis, tutaj, tutaj, tutaj. I bocian już do mnie przyleciał. Ta. O, dzita. No nic, za jakieś półtora miesiąca, dwa będziemy kopać i będziemy obserwować, czy coś wylizie, czy coś nie wylizie. Także trzymajcie się ciepło. Yy, Telewizja Stalewiak pozdrawia. Na razie. <laughs>